No okej. Dzisiaj znowu mamy e, tym razem już trochę krótszych nieobecnych, no ale skoro tak, to, e, to może damy pierwszeństwo Łukaszowi, jeżeli chodzi o, o przygotowanie, żeby tutaj świeżym mm, spojrzeniem zobaczył, co się dzieje i może pomógł nam nieco przygotować się.
No spoko. Dzisiaj ten, mamy dane A D P i P K B.
Mhm. No właśnie, trochę istotne, nie?
O piętnastej, czternastej trzydzieści, więc no tutaj prawdopodobnie będzie trzeba sobie zaktualizować te wszystkie scenariusze jeszcze po piętnastej, jeśli się wykona jakiś większy ruch.
Mhm.
Hmm. No co, no generalnie tak jak spojrzałem sobie na te dwa dni, które tam minęły, no to pierwszy taka bardziej konsolidacja, drugi to ten strzał tak naprawdę.
Mhm.
I on był zrobiony na większym wolumenie niż dzień wcześniej, na rosnącym open interestie, więc to wskazywało na jakiś taki dosyć, dosyć silny ruch, mając jakieś tam podstawy. No i generalnie oznaczało to powrót do kwartalnej miesięcznej strefy value, przy czym tym razem bodajże miesięczny V WAP został tam przebity trochę.
Mhm. No tak, no już prawie zawędrowaliśmy chyba na górną bandę miesięcznego, tam niewiele zostało. Ile nam to zostało?
Tak, no już jesteśmy prawie tam ile, trzydzieści punktów.
No, no kilkanaście tam, bo tam chyba na, na ile wyhamowaliśmy? Na piętnaście, no to jakieś piętnaście zostało jeszcze.
No, także tutaj ten powrót jest dosyć wyraźny. Na kwartalnym trochę mniej, no bo ten V WAP był wyżej.
Mhm. Mhm, mhm.
No ale mimo wszystko gdzieś tam rzeczywiście te, powiedzmy cel na pięćset siedemdziesiąt jeden teraz się rysuje jako taki no bardziej, bardziej realny po prostu po tym powrocie.
Mhm. Znaczy wiesz co, tutaj mi się wydaje, że to, co jest istotne z, z perspektywy tego strzału y, wczorajszego, to wydaje mi się, że, że tutaj ciężko jest gdzieś tam <clears throat> doszukiwać się jakichś podstaw w tym na, w sytuacji stricte technicznej, no bo tutaj duży chyba wpływ miał, miały te dane, nie?
No i
Bo, bo po tych danych miał, był ten strzał, poszliśmy i tak naprawdę od tego momentu się już nie zatrzymywali, bo to też były jakieś dane z rynku pracy, które były trochę gorsze, a że ostatnio było sporo chyba znaków zapytania, jeżeli chodzi o tą politykę Fedu do końca roku w sprawie stóp procentowych, to wydaje mi się, że te wczorajsze dane już trochę tak były odebrane jako yy, potwierdzenie tego, że tych podwyżek może już nie być w ogóle w tym roku, nie? Nie wiem, nie, nie patrzyłem, jak dokładnie wygląda to od strony tych y, oczekiwań, no ale wydaje mi się, że raczej teraz nie spodziewałem się chyba podwyżki we, we wrześniu i, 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 i to może mogło mieć to wpływ, dlatego też wydaje mi się, że tak istotne będzie też to, A D P dzisiaj. Jeżeli będzie lepsze od oczekiwań, no to możemy zaraz się znaleźć gdzieś na tym, na tych poziomach, z których wystrzeliliśmy wczoraj, nie? Na zasadzie wczoraj były te joltsy do góry, dzisiaj A D P jest dużo lepsze, no to, no to wracamy tam, gdzie byliśmy wczoraj, więc tutaj trzeba na pewno uważać z tą sytuacją techniczną, nie? Bo mamy to A D P piętnaście po, w pół do mamy P K B i, i się może okazać, że tak jak mówisz, od, będzie piętnasta trzydzieści, zobaczymy na sytuację i trzeba będzie wszystkie, znaczy nie wszystkie, ale te scenariusze, które mamy w jakimś stopniu mm, modyfikować i dopasować do, do sytuacji, nie?
No dokładnie. A, mówię, tutaj takim chyba podstawowym czynnikiem byłoby utrzymanie na rocznym się powyżej e, tam dwadzieścia cztery, czterysta dwadzieścia cztery.
Mhm.
To wtedy byłby potwierdzony ten imbalans w górę na rocznym i być może ta wtedy kontynuacja w stronę, w stronę tych celów na miesięcznym i na kwartalnym miałaby takie jeszcze, jeszcze, jeszcze lepsze podstawy, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
No to by się mogło ewentualnie zbiec właśnie z, z przetestowaniem jakiejś dolnej bandy na tym kwartalnym, miesięcznym. I no powiedzmy tak z średnioterminowej perspektywy na razie w ten sposób to wygląda. No ja wyznaczając sobie strefę podażową i popytową, to wziąłem pod uwagę po prostu tygodniowy ten V WAP i <clears throat> mniej więcej w ten sposób sobie to ustawiłem.
Mhm.
No też ciężko byłoby mi, mi w sumie znaleźć jakąś taką, przynajmniej w tych rejonach, lepsze, lepsze punkty odniesienia. Nie śledziłem tam na bieżąco, jak te wolumeny na opcjach się zmieniały.
Mhm.
No ale tam dalej na cztery pięćset, na cztery czterysta są dosyć spore, także
Mhm. No tak, cztery pięćset to jest taki y, chyba główny, główny punkt odniesienia teraz na ten moment, nie?
no, więc tutaj się wahałem, znaczy tak myślałem, czy właśnie brać pod uwagę tą tygodniową, czy właśnie to cztery pięćset jako podażową. No ale powiedzmy, jak miałem tą popytową na, z wykorzystaniem tygodniowego V WAP-u, no to, bo to się pokrywa też z rocznym, z górną bandą, no to stwierdziłem, że no podażową też sobie w ten sposób ustalę i tutaj najwyżej po prostu będę miał jasną sytuację, jeśli się utrzymamy powyżej tej strefy, no to wtedy longi w stronę właśnie tego, tego pięćset i powiedzmy i z powrotem, i tu może być taki po prostu ping-pong między tymi dwiema strefami.
Mhm. Mhm.
A jak się powyżej cztery pięćset wybijemy, to wtedy bym to traktował dopiero jak taki, jako taki imbalans konkretniejszy. Natomiast czy tutaj liczyć na jakiś ruch kierunkowy, no to nie wiem, bo ta gamma znowu się na pozytywną zmieniła, więc
I tak mocno pozytywną nawet, nie?
no, jeśli się nastawiać, no to raczej na taki dosyć no, konsolidacyjny powiedzmy, ale mimo wszystko ruch w górę.
Mhm. A się to, to co jest...
No to by trzeba było...
Mhm.
No to trzeba mieć z tyłu głowy po prostu, nie?
Aha. I to, to co chciałem jeszcze do, do, dodać do, do tego tygodniowego, o którym wspominałeś, to, to też fakt, że tak naprawdę te, te okolice czterysta dziewięćdziesiąt to, to w jakimś stopniu też widać na, na tym profilu dla tych, e, zero, zero, dla tego zero D T, co dzisiaj wygasa, bo to jest ten, e, czterysta osiemdziesiąt był, był, dodając te osiem i pół, dziewięć punktów do tego, no to gdzieś tam właśnie lądujemy w okolicach, e, czterysta dziewięćdziesiąt, więc to też się tam nie najgorzej, nie najgorzej pokrywa i jakaś, e, właśnie widmo, mm, nie wiem, chodzenia pomiędzy tymi poziomami jak najbardziej tutaj też jest, nie? Ewentualnie gdzieś tam lekkie nadbicie, zejście na siedemdziesiąt pięć i, i utrzymywanie się, nie wiem, pomiędzy, e, cztery pięćset, czy było, nie wiem, pięćset dziesięć, a, a pięćset dziewięćdziesiąt z lekkimi nadbiciami, nie wiem, w tym kierunku, czy też w tym kierunku, bo, bo siedemdziesiąt pięć to jest nieco lepiej widoczne już na przykład z perspektywy, nie wiem, e, tego tygodnia, czy, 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 czy tych już nieco bardziej odległej, od-, odleglejszych, e, terminów, bo tak na przykład to wygląda przy tym, co wygasa w tym tygodniu. Tutaj wciąż widać, że te osiemdziesiąt jest dosyć mocno nabite, co nie? I a gdzieś tutaj miałem. A tu jest sytuacja z tego, jak to wygląda do, do, do końca wygasania tych kontraktów, nie czy tam do końca września. Eee, czy no. Także to siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt i to pięćset cały czas jest gdzieś, gdzieś tutaj, e, widoczne, nie? Więc ten taki, e, ping-pong tutaj między tymi poziomami jak najbardziej może mieć miejsce, o ile, e, nic, e, istotnego się nie wydarzy, no ale wiemy, że też mamy na dzisiaj zaplanowane te, te dane, więc no można to też potraktować jako, jako punkt odniesienia powyżej, poniżej, tak? Jeżeli byłoby pozytywne zaskoczenie, to wychodzimy nad, nad te pięćset dziesięć, to możemy cisnąć dalej na, nie wiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści, a jeżeli będzie, e, negatywne zaskoczenie, w sensie dla ceny, no to, to też możemy dosyć szybko zejść poniżej tego dziewięćdziesiąt i, i tak jak mówiłem, ani się obejrzymy, a będziemy na tych poziomach, z którego, z których wczoraj wystrzeliliśmy, nie?
No dokładnie. Tam jeszcze wziąłem pod uwagę single printy z wczoraj.
Mhm.
Tam są takie krótkie pięciopunktowe między bodajże dziewięćdziesiąt pięć, a nie osiemdziesiąt pięć, a dziewięćdziesiąt. No one też się tam gdzieś powiedzmy w tym, w tej, w tym rejonie zgrywają. Więc pytanie, czy się okażą jakimś tam też um, wsparciem, czy, czy zostaną przebite i później będą oporem, nie? To generalnie powiedzmy ta, ta, ta strefa w ten sposób bardziej mi się zgrywała, bo było więcej punktów odniesienia, nie?
Mhm, mhm.
Natomiast no, w przypadku powrotu do tej tygodniowej, no to wtedy wiadomo, główny cel na, na dolnej bandzie, przy czym no, przystanki gdzieś tam na kwartalnym, miesięcznym V WAP-ie.
Tam mniej więcej sobie to tak oznaczyłem jako, jako takie potencjalne cele, znaczy na miesięcznym V WAP i na tygodniowym V WAP.
Mhm.
Natomiast no, mam taką lukę pomiędzy powiedzmy czterysta sześćdziesiąt a czterysta trzydzieści pięć. Tam jakoś niespecjalnie nic jakoś nie znalazłem, więc tam prawdopodobnie bym po prostu brał jakieś poziomy z poprzedniego albo z, w zasadzie z poprzedniego dnia, z, z miejsc, gdzie były po prostu jakieś takie większe konsolidacje, znaczy większe, jakiekolwiek tak naprawdę.
No właśnie, to, to dobre słowo. <laughs> Jakiekolwiek tutaj lepiej pasuje, bo ciężko było coś wczoraj, wczoraj znaleźć. Jedyna taka większa, znaczy nazwijmy ją, to była właśnie gdzieś tam chyba przed wystrzałem nad, e, no, po tych danych tam w okolicach pięćdziesięciu trzech, dosłownie nad pięćdziesiąt się za, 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 zakisili, to było między pięćdziesiąt a pięćdziesiąt trzy jakoś tak, jeżeli dobrze pamiętam.
I
To chyba była taka, mm, przynajmniej na początku względnie na najdłuższa konsolka jakaś tam, nie?
no, więc tutaj, tutaj byłoby pewnie ciężko, no ale ewentualnie tymi poziomami intraday z opcji się kierować, nie?
Mhm.
To, to, to jest takie jeszcze rozwiązanie e, dla tych scenariuszy. Natomiast e, generalnie teraz bardziej jakby prawdopodobne wydawał mi się ten scenariusz kontynuacji po imbalansie w stronę tej strefy podażowej, jak robiłem przygotowanie, natomiast teraz widzę, że trochę to bardziej wygląda na powrót. No ale to się wpisuje w ten scenariusz na razie jakby chodzenia ceny między tymi dwiema strefami, nie? No tam między nimi jest dwadzieścia punktów, więc to jest...
Mhm.
No, patrzyłbym na to, na rozegranie po prostu tego od strefy do strefy, gdzieś szukania po prostu sekwencji sygnału w okolicach albo podażowej, albo tej neutralnej powyżej, nie?
No tak. Mhm, mhm.
Natomiast shorting to dopiero po przebiciu i przetestowaniu od dołu tej strefy podażowej, o ile będzie szansa, nie?
Jasne. Jasne, jasne. No nie, nie zdziwiłbym się, jakby właśnie była jakaś mm, kontynuacja tego, tej lekkiego cofnięcia do, do tej czternastej piętnaście, czternastej trzydzieści, no trochę taki risk off przed tymi danymi, to byłoby raczej coś normalnego, nie?
No i to chyba... No dokładnie. No i to chyba tyle, nie? Jeśli chodzi przynajmniej o to, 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 to co tak na szybko udało mi się przygotować dzisiaj.
Okej. No dobra, skoro tak mówisz, to yy, przejdziemy sobie dalej. Karol, jakbyś to uzupełnił?
No po Łukaszu to jak zwykle ciężko coś uzupełnić, ale ten, no, no, znaczy no pokrótce powiem, że po prostu no ja mam y, tą strefę tam pięćset dziewięć, pięćset siedem powiedzmy jako taką linię na, linię na piasku dla dzisiaj, nie? No i gdzieś tam poniżej tego szukałbym shortów na nagranie w kierunku tych, y, no to można powiedzieć tej takiej szerokiej strefy między kwartal, a czy między poprzednim rokiem a, a poprzednim miesiącem, nie?
Mhm, mhm.
No, a, a wyżej, no to wiadomo, gdzieś tam próba grania do, do plus jeden miesięcznego aktualnego.
Mhm.
I ten, tylko, tylko ten scenariusz dołu, no to jest o tyle tam problematyczny, no bo gdzieś ta, ta, ta górna tygodniowa jest tam nieco powyżej i, i na pewno by trzeba było w przypadku rozgrywania tego, no to gdzieś tam zwrócić uwagę na to, co tam się będzie działo w jej okolicach.
No tak, bo ale to tak, to też jest takie właśnie dziewięćdziesiąt, y, osiemdziesiąt pięć, to tak naprawdę jest, mm, powiedzmy, no, można by to no, było nazwać tą szeroką strefą, nie? E, Jeżeli chodzi o, mm, o, o, o właśnie te okolice, bo widzę też masz osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt pięć, to tam podejrzewam, że się w miarę pewnie będzie pokrywało z tym, jak to wygląda na, na jak to mogło, będzie mogło wyglądać w trakcie ewentualnego zejścia w te rejony, nie? I też patrzę teraz na szybko, że, e, że ten expected move up to też będzie gdzieś w okolicach tego miesięcznego z lekkim przestrzałem, bo to wyjdzie na jakieś pięćset czterdzieści, a dół jest na, na okolicach siedemdziesięciu, tak? No, zobaczymy. No, będzie, będzie ciężko utrzymać, e, bo widzę, że tutaj jakoś zbyt dużego zasięgu nie przewidują. No, biorąc pod uwagę A D P i P K B, to może być ciężko, no ale zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie faktycznie wyglądało.
Czekaj. Coś mi się zepsuło chyba, ale to dobra, mniejsza o to. Nie, no to fak-, faktycznie masz rację, że ten, że gdzieś ten Move Max to jest gdzieś w okolicach tej miesięcznej, ale coś mi się tu zepsuło.
A. Mhm, mhm, mhm. No okej, czyli główny punkt odniesienia od okolice pięćset osiem, pięćset dziewięć i, i w zależności od po której stronie będziemy, to albo dogranie tego na, na miesięczne, na kontynuację, albo jakiś pullback w, w kierunku rocznej, e, tej strefy, mm, tego górnego ograniczenia i gdzieś mniej więcej te rejony, tak?
No tak, no. No tak, tak.
No okej, zobaczymy, czy, czy będzie jeszcze coś z tego do zagrania o piętnastej trzydzieści w takim razie.
A to... Tak jest.
Bo, bo może być różnie. A w ogóle ktoś planuje, e, rzucić okiem na te dane za godzinę? Cisza. E, okej, no to zobaczymy, bo ja raczej, e, handlować też nie będę, ale chyba rzucę okiem, bo, bo to A D P dosyć często jest jakąś, powiedzmy, e, ściągawką przed N F P piątkowym, więc ciekawe, jak to będzie wyglądało, nie? Chociaż pamiętam, że w tamtym miesiącu też o tym rozmawialiśmy, albo nawet nie w tamtym, tylko jeszcze wcześniejszy, wcześniejszym, bo ja chyba w tamtym miesiącu byłem, czy nie byłem? Musiało mnie nie być, bo to było na początku miesiąca. Eee, w każdym razie pamiętam przy ostatnim okazji, jak o tym rozmawialiśmy, to też chyba właśnie przed piątkiem rozmawialiśmy o tym, że było to A D P chyba pozytywne albo negatywne i to wniosło jakieś implikacje co do N F P i później się okazało, że N F P było, e, chyba dużo gorsze. Jakoś tak to chyba było. Więc no, niby to jest jakaś podpowiedź, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało faktycznie w, e, w praktyce, nie? No dobra, to coś jeszcze, jeżeli chodzi o dziś?
O szesnastej jeszcze tam sprzedaż domów będzie. Ale to mniejsze dane raczej.
No tak, no już nawet patrzyłem, że chyba w tym na, na Financial News to już jakoś mocno nawet na to w ostatnim czasie nie zwracają uwagi, to tam rap, raptem dostało taki kolor, że trudno go odróżnić od, od żółtego, więc podejrzewam, że to może być jakiś pomarańczowy, ale też jakoś chyba nie bardzo istotne. E, no dobra, to jeszcze może Andrzej, e, najtrudniejsze zadanie, czyli uzupełnić nie dość, że po, po Łukaszu, to jeszcze po, po Karolu.
Nie, nie jestem w stanie tego uzupełnić. Mam troszeczkę inaczej e, podażową, bo mam troszeczkę niżej niż Karol, czyli ja się oparłem o e, bardziej o wczorajsze zakresy, ale tak to w sumie bardzo podobnie. No też zauważyłem tą, e, zaznaczyłem tą tygodniową i miesięczną poprzednią, z tego co pamiętam w, we wczorajszym value.
Mhm.
E, no i, no i zobaczymy, co będzie do zbierania po tych danych. E, tak jak mówisz, może też jeśli będę miał chwilę, to wpadnę i zerknę, ale, ale takie sobie scenariusze wypisałem, jak rozegranie wczorajszego value, utrzymanie powyżej i poniżej tych swojej, powiedzmy, głównej, popytowej i podażowej.
Mhm, mhm.
No i, i, i to wszystko. I, i dalej jestem w trybie takim obserwacji na paper tradingu, więc
No, tylko tutaj na, przede wszystkim mówię, na pewno trzeba będzie trochę uważać y, z graniem z twojej perspektywy powyżej tej, tej, tego poziomu, no bo, no bo mimo wszystko wchodzi te cztery pięćset S P X-owe i to może być lekki problem, ale no jeżeli grałbyś to na zasadzie dopiero po utrzymaniu na, nad tym E T H, to wydaje mi się, że nie byłoby tu po-, problemu z longami w takim wypadku, nie? Bo to już będzie, będziemy nad tym poziomem.
pytanie, gdzie będzie E T H, jak będziemy otwierali, nie, sesję, gdzie, gdzie będzie
No jasne, jasne, nie? Ale mu-, mówiąc właśnie z tej, z tej perspektywy, bo, bo właśnie te cztery pięćset S P X to jest na powiedzmy pięćset dziewięć, więc tutaj no czasami by trze-, trzeba by było w jakimś stopniu trochę uważać na, nie wiem, nagranie pozycji już tutaj, nie wiem, stąd, z tego, z tego, z tego pięćset, pięćset dwa na, na próbę dogrania tutaj, no bo to może się dostać, spotkać ze z dosyć mocną kontrą właśnie w okolicach osiem dziewięć, więc to tak bardziej, e, ku przestrodze.
dla... Dobra, dzięki, dlatego dodam sobie tutaj jakąś taką chociażby neutralną strefkę na tym właśnie chociaż pięćset dziewięć, pięćset dziesięć linię.
Albo po prostu to rozszerzyć, nie?
No, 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 żeby tam pamię-, a, rozszerzyć nawet mówisz, okej.
No, wiesz, jak tam wyjdzie jakieś pięć, cztery pięć punktów, to to nie jest du-, duży problem, a gdzieś tam warto pamiętać o tym, że, że, że ten, że ten poziom tam jest, no bo, no bo pewnie będzie sprawiał problemy, nie?
Jeszcze lepszy pomysł.
Jak zawsze. Takie okrągłe, okrągłe, e, poziomy lubią, mm, być, e, popularne, więc tutaj też, no zresztą mówię, na jaki profil by się nie spojrzało, no to, no to te cztery pięćset jest widoczne, więc pewnie trochę problemów z tym będzie, jeżeli chodzi o, próbę wyjścia bez jakiegoś konkretnego katalizatora. No a wiadomo, że taki katalizator możemy dzisiaj mieć, więc tak, tak jak już chyba z dziesięć razy mówiliśmy, e, tak to wygląda na, na obecną chwilę, a jak to będzie wyglądało o piętnastej trzydzieści, to też się jeszcze tak naprawdę mm, okaże, nie? No okej, dobra. Coś jeszcze mamy?
To wszystko chyba.
No dobra, to skoro to wszystko, to uwinęliśmy się dzisiaj wyjątkowo sprawnie. E, No tak jak ja tak jak mówiłem, pewnie o tej piętnaście po wpół do usiądę na chwilę, zobaczę, jak to będzie wyglądało na tych danych, e, czy coś się ruszy, czy się nie ruszy i, i co. A tak poza tym to pewnie słyszymy się już na, na otwarciu, także dzięki i do później. Narka.
Do później, narka, cześć.
Cześć.